No i jesteśmy w ostatnim dniu października, 31 października. Piękna dzisiaj aura słoneczna. Zaraz zaczynamy listopad, bardzo transformujący czas w tym roku. I zobaczcie, jaka jest piękna jesienna aura, słonecznie dzisiaj jest cieplusio, fajnie. Jestem już po fryzjerze, teraz idę zjeść. <laughs> Piotr już mi zamówił jedzonko, takie bardziej obiadowe, pożywne, tak więc no, przede mną fajny czas, potem wracam do biura i będę nagrywać dla Was na merytorykę na sobotę. Swoją drogą ta lampa przez jedną z moich stałych klientek <laughs> została nazwana mieczem światła. <laughs>
Mama, co można kupić za 5 zł?
Za 5 zł?
Nie no, za tyle.
No i tak wygląda nasza niedziela. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w poniedziałek. Jak poniedziałek rano, 9:30, piekarnia, dobry chlebek na śniadanko do jajeczniczki. No, witamy poniedziałek wieczór, w końcu mam chwilę, żeby się Wam pokazać. Słuchajcie, u nas dużo zmian. <laughs> Będziemy od teraz z Zuzią mieszkać w Pile. I udało nam się w ciągu jednego dnia tak naprawdę zorganizować nowe przedszkole dla Zuzy. Jutro załatwiam sprawy organizacyjne i myślę, w czwartek Zuzia już pójdzie do nowego przedszkola w Pile. No, tak więc dużo się działo u nas weekendowo, takich rzeczy do przemyślenia, stąd też mniej się odzywałam, ale jestem już. <laughs> No, dzień dobry, dzień dobry, witamy wtorek. <laughs> Jedziemy do Gębic z Piły z Zuzią, tak? Czeka nas mała przeprawka, no ale cóż. To już nasze ostatnie dni.
O, i zobaczcie, zaczynamy dla Zuzi nową przygodę w nowym miejscu. Zuzia się przenosi do przedszkola, do Piły. A jeszcze jutro jest w tym swoim wcześniejszym przedszkolu, a od czwartku już idzie do nowego. <laughs> Bardzo się cieszę, Zuzia, wyprzedzając pytania. No, zmiana jest niecodzienna, ale tak jest nam po prostu wygodniej. Zresztą ja osobiście uważam, że zmiany są dobre. No, witam Cię bardzo serdecznie w części merytorycznej dzisiejszego vloga, gdzie chciałabym z Tobą porozmawiać o manifestowaniu życia z poziomu duszy. Zobacz, ostatnie 2 miesiące, koniec sierpnia, wrzesień, październik, mamy początek listopada. Moje życie odwróciło się do góry nogami. I wszystko było spowodowane, zaczęło się od tego, że dopuściłam do siebie jakby to powiedzieć, możliwość tego, że mogę wejść w relację. To już zadziało się trochę wcześniej, ale fakt faktem, relacja, w której jestem, jakby jest efektem mojej decyzyjności. I od wtedy moje życie odwróciło się całkowicie do góry nogami. Uprzedzę jeszcze jedną ważną rzecz, że relacja, w której jestem, jest przeze mnie sprawdzona z poziomu kosmogramu Human Design. Ja po prostu wiedziałam, że ta relacja jest dla mnie. I w momencie, kiedy faktycznie w nią weszłam, zobaczcie, jestem tu w tym biurze. To biuro to też jest efekt tego, że jakby weszłam w relację, bo to dzięki Piotrowi jakby no jestem w tym gabinecie, wspierał mnie we wszystkim, co tutaj się działo tak naprawdę. Przeprowadzka do Piły to również jakby efekt naszej wspólnej relacji. I tak naprawdę, jeżeli ja podejmuję decyzję w zgodzie z duszą, czyli z tym, kim jestem na poziomie duszy, po co ta relacja, czy też w zgodzie z tym, jak ta relacja ma wyglądać, jakby zadziewają się rzeczy bardzo, bardzo szybko. I ktoś mógłby powiedzieć, że jejciu, za szybko. Ale z drugiej strony, jakby ja patrząc na tą taką duchową część naszej rzeczywistości, która jest tak naprawdę całym motorem napędowym tego, co się dzieje w świecie 3D, jakby wiem, że czas liniowy to jest tylko postrzeganie tego czasu przez nas ludzi, a tak naprawdę to wszystko po prostu dzieje się poza czasem i poza przestrzenią. I chcę Ci powiedzieć, że jeżeli działasz z poziomu duszy, manifestujesz z poziomu duszy, to podejmując decyzję, od razu manifestujesz efekty. Zobaczcie, w niedzielę podjęliśmy rozmowę ze znajomymi Piotra. W poniedziałek dostałam już wiadomość, że Zuzia może przyjść do przedszkola. Rozmawiałam z drugim przedszkolem i się okazało, że w ciągu 2 dni tak naprawdę wszystko jest załatwione. I to mnie tylko utwierdza w przekonaniu, tak, to jest Twoja właściwa droga, bo jeżeli nie kreujemy oporu, a życie manifestuje się szybko na tu i teraz, to oznacza jedno, idziesz w zgodzie z duszą, z misją duszy, z planem duszy, z celem duszy i wszystko Ci się pięknie układa. Więc mój wniosek dla Ciebie na tu i teraz w pierwszej części, tej części merytorycznej, bo będę jeszcze pewnie jutro nagrywała dalszą część, chcę Ci tylko powiedzieć, że świadome życie i taka uważność na wszystko, co się dzieje w Twoim życiu i jakby właściwe wykorzystywanie narzędzi, które są dla Ciebie dostępne, bo ja to, co ja robię ze swoim życiem, <laughs> mogę również wspierać Cię w Twoim życiu, w tym wszystkim. Tylko jest kwestia tego, czy Ty się na to w końcu otworzysz, bo działanie z poziomu energii naprawdę daje ogromne rezultaty i pozbawia Cię jakichkolwiek wątpliwości. A brak wątpliwości to życie pełne spokoju. <laughs> Na tą chwilę kończę. Jutro jeszcze tutaj wskoczę pogadać. Dzisiaj jest wtorek wieczór, ale jeszcze Wam trochę pokażę, bo idziemy dzisiaj z Piotrem na randkę, coś dobrego zjeść, bo Zuzi nie ma, jest dzisiaj u dziadków. No, tak więc jesteśmy jeszcze w kontakcie. Trzymajcie się, papa. <laughs> Witam Cię w kolejnej części merytoryki i dzisiaj chcę kontynuować temat manifestowania życia z poziomu duszy. Często jest tak, że dostosowujemy swoje, już też o tym wspominałam wcześniej, dostosowujemy swoje decyzje do ról, schematów, opinii, w których wyrastamy. I w momencie, kiedy zaczynamy podejmować decyzje w zgodzie z duszą, one nie będą zawsze akceptowane przez środowisko zewnętrzne. I trzeba mieć w sobie zbudowane takie głębokie, trzeba mieć zbudowane głębokie połączenie ze sobą, ze swoją intuicją, ze swoją wrażliwością, po to, żeby być w stanie te decyzje podejmować. Ale uwaga, te decyzje będą dawały Ci największe spełnienie i będą najszybciej kreowały szybko Twoje życie marzeń, jednak decyzyjność Twoja jest tutaj najważniejsza. I oczywiście mówię Ci to znowu na bazie swojego doświadczenia, bo jakby no, ja zdaję sobie sprawę z tego, że jakby zmiana mojego życia jest bardzo, jakby to szybko się dzieje, ale z drugiej strony ja wiem, skąd idę, po co idę, dokąd idę i wiem, że to wszystko ma po prostu głęboki sens, a życie z poziomu duszy jest czymś, do czego będę Cię namawiać, do czego będę Cię zapraszać, bo osobiście uważam, że nie ma większego spełnienia niż właśnie to, które płynie w zgodzie z tym, co czujesz w swoim sercu. I wiesz, ta książka, którą ja napisałam, Wyjęte ze schematów, Jakby za każdym razem utwierdza mnie głęboko w przekonaniu. Sama idea napisania tej książki, szczerze mówiąc, nawet zaczynając pisać tę książkę, nie wiedziałam, że tytuł będzie taki, a nie inny. I wczoraj jakby spotkałam się z kimś i jakby ta osoba złapała moją książkę i dostałam zapytanie, a powiedz mi tak pokrótce, o czym ta książka jest. I co powiedziałam? O wolności. O drodze w kierunku wolności. I manifestowanie życia z poziomu duszy jest właśnie życiem wolnym. O, zobaczcie, aż się wzruszyłam. I ja wiedziałam już też od 2020 roku, że moja dusza przyszła na ziemię po to, żeby poczuć się całkowicie wolna, żeby robić to, co chcę, kiedy chcę i tak, jak chcę, zawsze w zgodzie z najwyższym boskim planem, który dla siebie przygotowała na to wcielenie. I wiesz, w momencie, kiedy myślę sobie o książce, o zmianie mojego życia, to nie są łatwe decyzje, nie są łatwe zmiany i ja zdaję sobie sprawę, że wiele z Was tutaj oglądających mnie również jest na etapie zmian, a jeżeli nie poddaje się tym zmianom, to jest nawoływanym do zmian, bo życie w zgodzie z planem duszy jakby zawsze będzie nas wciągać na właściwe tory, nawet jeżeli tymi właściwymi torami nie idziemy, tylko że te zmiany są wtedy jeszcze bardziej drastyczne i w ogóle nieuświadomione. Dlatego też zapraszam Cię na odczyty <laughs> kosmogramu natalnego, progresji, tranzytów, prognozy na rok 2026, bo tam znajdziesz odpowiedzi na wszystkie swoje pytania. Potem tylko potrzebujesz zacząć wdrażać w życie w zgodzie z tym, co już wiesz. Link do mojej oferty tutaj w komentarzu przy tym filmiku. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia kolejnym razem. Pa!